Siemaneczko kochani, krótka czołóweczka i lecimy. Witam Was kochani serdecznie i bardzo się cieszę, że mogę się z Wami znowu spotkać. No i podzielić się tym wszystkim, co Słowo Boże robi w moim serduchu. Przejdę od razu do rzeczy. List do Filipian dwa trzy i brzmi on następująco. Ten werset, którym chcę się z Wami podzielić. W pokorze oceniajcie jedni drugich za wyżej stojących od siebie. No jakiś czas temu odkryłem to słowo i no po prostu wierci mi dziurę w serduchu i bardzo dobrze. Jak ja to rozumiem? Zanim przejdziemy do właśnie jakby rozłożenia sobie trochę tego na części pierwsze, to myślę, że warto sobie powiedzieć i wyjaśnić troszeczkę odnośnie osądzania i oceniania. Nie wiem jak wy, ale wiem, że wiele ludzi myli te pojęcia. Ja sam bardzo długo miałem złe postrzeganie tych pojęć, znaczy mieszały mi się. Uważałem, że to jest jedno i to samo, czyli osąd i ocena. No ale na szczęście Pan Bóg, pamiętam, przez jakiegoś, jakiś komentarz ktoś mi zwrócił uwagę na to i zacząłem to rozkminiać i rzeczywiście zacząłem widzieć różnicę. Więc czym jest osąd, kochani, krótko, tak jak ja to pojmuję? Osądzanie. Osąd jest to, no, tak jakby ja to inaczej mówię na to wyrok. Patrzymy na kogoś, kto w określony sposób się zachowuje, no i wydajemy taki osąd, czyli wyrok o nim, że jest taki i taki, bo taki tak zrobił, jest na przykład głupi, albo jest nierozsądny, albo jest, no jakkolwiek to nazwiemy, go nazwiemy, wydajemy wyrok, koniec, kropka. A ocena, no to jest, gdy oceniamy, patrzymy tak samo na zachowanie kogoś i oceniamy to zachowanie, jeżeli to ocena tego zachowania, właśnie ocena polega na tym, że ona się nie kończy, tylko ona ma coś dalej wnieść. Jeżeli właśnie ocenimy kogoś, zachował się tak i tak, myślę, że jest taki i taki przez to, że się tak zachowuje. I teraz, jeżeli pójdziemy dalej, czyli po to oceniam, że na przykład chcę mu pomóc, zastanawiam się, czemu tak robi, nie? Czemu, czemu tak się zachowuje, nie? Sam też nie chciałbym tak robić na przykład, nie? Chcę z nim pogadać o tym, albo z tym kimś, albo może potrzebuję pomocy w jakimś tam zakresie, ponieważ widzę i oceniam tą, tą sytuację i, i jego postępowanie w konkretny sposób, nie? Czyli jeżeli za tą oceną idzie coś pozytywnego, No to, to jest, to jest nam potrzebne. Zresztą w życiu cały czas oceniamy, nie? Różne rzeczy, oceniamy wszystko tak naprawdę. Jest nam to bardzo potrzebne, jest to dobre. Tylko że właśnie ocena się różni tym od osądu, że ona coś wnosi dalej, nie? To jest nam potrzebna, to jest jakby taka analiza i jeżeli to idzie w dobrym kierunku później, po analizie próbujemy coś poprzez tą ocenę robić dobrego, no to super, jest to potrzebne i, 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 i każdy z nas tego, z tego powinien korzystać, nie? No więc właśnie, teraz przechodząc do tego słowa, yy, o którym dzisiaj mówimy. W pokorze oceniajcie jedni drugich. No rozwala mnie to, nie? Zobaczcie, mamy oceniać jedni drugich, mamy siebie oceniać, nie? Tak jak mówiłem wcześniej, właśnie jest to potrzebne. Tylko że w pokorze. Co znowuż znaczy słowo pokora, żeby dobrze zrozumieć słowo pokora, bo też różnie często mylimy fałszywą pokorę i tak dalej, miesza nam się to. Według mnie, ja to kiedyś gdzieś usłyszałem i to bardzo mnie dotknęło, że pokora to jest prawda. Jeżeli potrafimy w prawdzie stanąć, w prawdzie o sobie, przed sobą samym, czyli umiemy ocenić w prawdzie, w czym jestem dobry, a w czym jestem słaby i zły, źle postępuję, co jest moją słabością, a co jest moim atutem, moim, coś, co jest dobrego we mnie. No i według tego w prawdzie działam, umiem o tym powiedzieć, no to jestem pokornym człowiekiem, nie? W odnośnie też do, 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 do innych ludzi, nie? Więc musimy w pokorze, czyli musimy głęboko zajrzeć w siebie, aby tak naprawdę zmierzyć się z tą prawdą o sobie. I wtedy, gdy to zrobimy, no to już widzimy, jak wiele mamy w sobie słabości, nie? I, i, i właśnie z tej perspektywy oceniamy innych ludzi, ich zachowanie i wtedy widzimy już, że my sami nie jesteśmy tak tacy super, nie? Jeżeli w ten sposób spojrzymy i staramy się tych innych ludzi, których oceniamy, stawiać za wyżej stojących od nas. Co to znaczy? To też jest takie ciekawe, nie? No bo często nam się zdarza, nie? Widzimy ludzi, różne, różnych ludzi, tak? Mamy do czynienia, różne relacje w pracy, są różni ludzie, nie? Gdzieś tam. No i oceniamy ich, widzimy, ktoś jest, na przykład ma jakieś wady, które są ewidentne, widać je, gdzieś tam się zachowuje, jest jakiś zazdrosny, jest jakiś złośliwy, nie? Jakiś popełnia jakieś zło. No i wtedy właśnie oceniamy go, nie? No to to i zrobił, kurczę, i tak dalej. I teraz jeżeli właśnie w pokorze, jeżeli tak w tej prawdzie, tak jak mówiłem, w prawdzie o sobie samych spojrzymy na takiego człowieka i na, te, na jego zachowanie, to zobaczymy, że my też mamy wiele złych cech yy, i też o tym też nam mówi Słowo Boże, że na pewno ten człowiek ma też dużo cech, których, dobrych cech, których my nie mamy. Nie znamy do końca nigdy ludzi, nie? Nie znamy jego głowy, nie znamy jego przeżyć. Więc jak z tej perspektywy spojrzymy, to jest nam łatwiej ocenić kogoś za wyżej stojącego od nas w pokorze właśnie, No ponieważ sami jesteśmy też słabi, sami mamy dużo słabości, a nie znamy tak naprawdę, mając tylko jakiś obraz tego człowieka po jego zachowaniu gdzieś tam w pracy, czy, czy, czy kogoś na ulicy, czy jakkolwiek, gdziekolwiek, no to nie znamy jego cech dobrych, jakichś talentów, które ma, a na pewno ma, bo Bóg w swoim słowie mówi, że każdy z nas ma w sobie dobro, ma w sobie jakieś złożone pokłady dobroci, jakichś talentów, nie zawsze tego używamy, musimy się do tego dokopać, to jest potrzebna też praca nad sobą samym, nie? Więc jak z tej perspektywy spojrzymy, no to to nas skłania do takiego położenia względem tego człowieka, że właśnie możemy na niego tak spojrzeć za wyżej stojącego od nas. A do czego to prowadzi? Do tego, że jeżeli nad tym pracujemy, nad takim spojrzeniem na drugiego człowieka, na takim ocenianiu jedni drugich, właśnie jak słowo mówi, no to nie będziemy osądzać, nie będziemy wygłaszać wyroków, sądów, że ktoś jest taki i taki, koniec, kropka, nie? No to niesamowicie rozwala moje serducho, wiecie, kochani, poszerza horyzont patrzenia na drugiego człowieka. A myślę sobie, że yy, no to jest taka nasza skaza, nie? Tej naszej słabej natury, grzesznej natury, że my non-stop oceniamy, ale w tym właśnie nie idąc dalej, nie, nie, niepokornie oceniamy ludzi, a nawet bardziej, mi się zdaje, że i częściej osądzamy ludzi właśnie, nie? I jak będziemy pracować, ja bardzo mocno chcę nad tym pracować. I to jest...
Tomek, gdzie oni będą po pauzie ładować, nie wiesz?
Przepraszam. Tu radio. Wiesz co, nie wiem, nie wiem. Yy... O czym tutaj mówiłem, bo się trochę wybiłem. Że jeżeli będziemy nad tym pracować, ja bardzo nad tym chcę pracować i widzę, jak to słabo mi idzie, nie? Bo naturalnie kogoś oceniam, ktoś się zachował tak i tak, mówię, kurde, jak on tak może robić, nie? Ja dziękuję, ja tego nie rozumiem, nie? I się irytuję często na ludzi. To jest ciężkie, nie? Ale właśnie jak te słowo mnie wierci ciągle, przychodzi mi te słowo znowuż, nie? W pokorze oceniajcie, za wyżej stojących od siebie. No to mm, już mam takiego gonga, już trochę łagodnieje, nie? I chcę nad tym pracować, chcę w ten sposób podchodzić. To jest wielka sztuka i bardzo trudne, nie? Tak oceniać każdego człowieka, a szczególnie tych ludzi, którzy właśnie, no, ewidentnie robią jakieś zło, ewidentnie widać te ich gorsze cechy, nie? Ale jeżeli będę nad tym pracował, mam taką nadzieję, to, to będę sobie to zmieniał, to osądzanie ludzi też, nie? I będę ich oceniał w pokorze. Za wyżej stojących ode mnie, co mobilizuje mnie do tego, abym nigdy nie osądzał i pracował nad sobą, nie? A też właśnie, co za tym idzie, może w jakiś sposób będę mógł takim ludziom pomóc. Podchodzi, przez to podejście będę mógł, yy, jakby nie będzie uderzało we mnie to zło, które robią, te ich złe cechy, tylko będę mógł może wyjść im naprzeciw, nie? To jest niesamowite. Wielka moc w tym słowie jest. Kurde, niesamowite.
Więc kochani, no jest co robić znowu, nie? Zachęcam was do tego i wam z całego serca sobie i wam życzę pracy właśnie z tym słowem, nad swoim charakterem, nad tą oceną, nad tym sądzeniem ludzi. Niech Pan Bóg działa, a jak nam się uda chociaż trochę w tym zapracować, a wierzę, że z Bogiem się uda, no to będziemy chociaż o skrawek bliżej Chrystusa, bardziej podobni do Niego. Coś niesamowitego, coś pięknego. No i tego jeszcze raz sobie i wam życzę, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. No i w pokorze oceniajmy jedni drugich za wyżej stojących od nas. Amen. Niech tak się stanie w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Właśnie, jeszcze modlitwa króciutka, bo dzisiaj troszeczkę dłuższy ten filmik. Mam nadzieję, że wybaczycie, ale tutaj parę rzeczy musiałem jakby wyjaśnić, które są dla mnie istotne. Panie Jezu Chryste, proszę Cię, przyjdź w swoim duchu poprzez te Twoje słowo, aby w każdej sytuacji, kiedy będziemy wydawać wyrok, wydawać osąd, będziemy oceniać nie w pokorze, abyś przez swoje słowo docierał do naszego umysłu i do naszego serca i przemieniał nasze myślenie i dawał nam moc oceniania w pokorze i stawiania tych ludzi za wyżej stojących od nas. Abyś, abyśmy się zmieniali, byli coraz bardziej podobni do Ciebie. Abyśmy umieli właśnie dzięki temu patrzeć na każdego człowieka z miłością Twoimi oczami. Niech tak się stanie. Amen. Amen. Z Bogiem. Trzymajcie się. Pa.